Witajcie na kanale Methodical Minecraft, z tej strony Crafty Tactician. Zapraszam do naszej opowieści. No, to dzisiaj mamy już chyba wszystkie, e, e, wszystkie elementy do budowy tego domku rybaka, więc zrobimy tylko mały porządek i bierzemy się do roboty. Ok. Myślę, że to będzie tu wystarczająco. Musimy jeszcze zahaczyć o domek farmera i rzeźnika i będziemy gotowi. Tutaj odkładamy dirt na spłucanie rzeki. <clears throat> Oko pająka. I to wszystko. Teraz odłożymy drzewka. Jak najwięcej miejsca, żeby go potem nie zabrakło. Dobra. E, na pewno będziemy potrzebowali tego. Mhm. Ale tego nie aż tak dużo. Tych logów. Nie tak chciałem. Podziel mi to. Aha, czyli jak przytrzymam, to się tam pojawia pasek, tak? Tak to działa. Dobra. Dobrze wiedzieć. Hmm. Tego będziemy potrzebowali dziesięć ognisk. Mhm. Slabów powinno wystarczyć. Hmm. Na pewno będziemy korzystać z tego, z remek. Mhm. Ale tego byśmy potrzebowali więcej. Hmm, patyków mamy. Ej, dlatego byśmy potrzebowali, mamy dwa. Potrzebowalibyśmy znacznie więcej. Patyków teraz brakuje.
No dobra. dwadzieścia pięć to za dużo, mamy dwa. To potrzebowalibyśmy jeszcze z dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dobra, myślę, że tyle wystarczy, że się to robi. Mhm. Teraz tak. Co ja jeszcze potrzebuję? Ogrodzeń też potrzebujemy, a mamy ich tylko jeden. Bo wszystkie wzięliśmy, tak? A, faktycznie był tutaj. Dobrze. To też dorobimy. A potrzebujemy tego z dwadzieścia sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, bo to po trzy idzie. No to dwadzieścia osiem najbliżej nam wyjdzie. <clears throat> Mhm. Jeszcze drzwi. Eee, gdzie tu są te drzwi? A nie, to chyba były tutaj. O, tutaj. Tych drzwi potrzebujemy cztery, ale sześć to jest najmniej, jak możemy zrobić. Czy mamy jeszcze jakieś murki? Nie, nie mamy murków. To murki też sobie dorobimy. O, potrzebujemy sześć akurat, nie? Mhm. Slabów jeszcze potrzebujemy. I tego też. I tego też trochę. dwanaście to chyba będzie za mało, może dobrze. Mhm. Na pewno będziemy potrzebowali więcej. Więcej tych desek, ale myślę, że wystarczy. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Tego będziemy. Dobra, więc weźmiemy nadmiaru. Żeby tak nie latać, graniczyć dobrze. Jeszcze raz mamy. Mamy slabsy, mamy. Dobra. Chyba wszystko mamy. Gdzie jest to nasze tutaj? <clears throat> Tutaj zejście, tak. Jakbyśmy chcieli to zrobić, chcielibyśmy, żeby to trochę wystawało. I może od brzegu zaczniemy, żeby to jak najmniej przerabiać.
Mhm. Tutaj trochę pozwolimy sobie wyrównać tą przestrzeń. I teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Od brzegu. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu już byśmy zrobili kolumnę. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest czwarta kratka. Kolumna tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. <clears throat> Czyli trzy, pomyliłem się. O, dobra. Teraz od tego raz, dwa. Raz, dwa. O, tak ma być. Mhm. <clears throat> Jak zwykle chodzi tu tylko o wygląd. To będzie wspornik. I teraz robimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I na piąte. Raz. Raz, raz, dwa, trzy, cztery. I na piąte. Hmm. To by się wydało, to przydało jednak, kurczę, to podbudować. To by się przydało jednak podbudować, jeśli to ma tak fajnie wyglądać potem. Okej. Czyli wracamy po piach. To był jednak błąd tylko zostawić. Nie wiedziałem, że spłycanie rzeki zaczniemy od tego miejsca, gdzie będę budować pomost. Chyba nie wiadomo, ile tego zabrać, zabierzemy wszystko. A tak przy okazji, skoro tu jesteśmy, zobaczmy, jak tam nasza farma dojrzewa. Powoli. W przyszłości można tam dodać właśnie pszczółki, zapnąć do pracy, żeby to szybciej rosło. Ale na razie skupmy się na tym, co tutaj mamy. Tutaj w sumie nie trzeba aż tak. Ojej. A ten co?
Ginże wreszcie. Nie przeszkadzaj w budowie. Ja cię bardzo proszę. Dobra, miał być raz, dwa. Potem to ładnie pouzupełniamy, ale na razie tak, żeby tylko wyznaczyć. Raz, dwa, trzy, cztery. I to ma być pięć. Ojejku. Sorki za ten zamieszanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. I po drugiej stronie, o, już zachód słońca. Po drugiej stronie coś takiego samego, tak? Czyli tak. I tutaj podbudówka. E, za wysoko. Tam zrobiłem niżej. Już to naprawiałem. O. Coś mi to dzisiaj nie idzie, no coś mi to dzisiaj nie idzie po prostu, no. Muszę się skupić. Ale zamysł na pomost to już chyba e, znacie, tak? Okej. To pierwsza partia kolumn. No, trzeba iść spać. Ale pojawił się nowy kupiec, który butelki skupuje znowu. Jutro go na pewno <clears throat> odwiedzimy. A na dzisiaj myślę, że to będzie wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę.